Cześć, witam na unboxingu. Tym razem mamy tutaj jesienny festiwal mangowy, no i zabierzamy się do otwierania. Prawdę mówiąc, jak ogłaszano te wszystkie tutaj nowości, to się zastanawiałam, czy brać tym razem też wszystko, no bo takie trochę straszne niektóre te mangi, a ja taka trochę, może nie, że strachliwa jestem, ale raczej unikam horrorów i tak dalej. No ale jak się domyślacie, skusiłam się i wzięłam oczywiście wszystko. Także zaraz tutaj odpakujemy i zobaczycie razem ze mną, co tutaj dostałam i jak to wygląda w środku. Ło, ale mi zjechało. Co to tak? Tak będzie łatwiej. Chyba muszę naostrzyć. Dobra. Okej. I jeszcze tu. No nie no, przykleili mi <laughs> do paczuszki. O, tak. Dobra. Teraz wyciągniemy sobie to. I otwieramy. Na górze, jak widzę, karty festiwalowe. Na początku byłam przekonana do trzech nowości, potem do czterech. No a tak jak mówię, na końcu wzięłam wszystko. Bo czasem bywa tak, że coś mi się wydawało, że mi się nie będzie podobać, a potem się okazywało, że jest super, więc stwierdziłam, dobra, festiwal to festiwal. Karty zostawimy sobie na koniec, no i jedziemy. Tutaj mamy podkładeczkę jako jedna z dodatków. Odłóżmy na bok. Tutaj będą chyba karty do Alicji. Od razu popatrzymy, jakie są. A co? A. Podobno tam do każdego tomu będą kolejne karty. Nie wiem, czy dadzą pudełko, czy nie. Bo karty jak karty, tylko tutaj, prawda, te są czarne. No i tutaj mamy takie dwie grafiki. Natomiast, o, tutaj jeszcze taki jest tył. Czy to jest dobry dodatek ze względu na treść mangi? Jak najbardziej. Natomiast ja mam już karty z Hanako, więc wiadomo. Okej. Dobra, może jeszcze tą folijkę stąd wezmę, żeby się jej pozbyć i będziemy omawiać sobie wszystko. Okej. Gdy zapada zmrok. Gdy zapada zmrok, jest to y, manga, która ma tutaj rekomendowany wiek szesnaście plus. Y, z tego co kojarzę, to jest też już na Yatta Readerze dostępna i y, jest to zakończony tytuł, ma tylko cztery tomy. Opowiada on o chłopaku, który stracił siostrę i chciał się zemścić na mordercach siostry, ponieważ oni byli dość młodzi, więc dostali małe wyroki. To jest magnesik tutaj. No i pierwsze chciał się przekonać, czy oni to przemyśleli, czy może są już milsi, no i może tym razem jednak nie zasługują na karę. No ale okazało się jednak, że jak najbardziej zasługują. Tylko że on miał super, hiper misterny plan, jak to się będzie mścił, no ale mu trochę to do końca nie wyszło. Na tyle, że wylądował w szpitalu. Natomiast w tym szpitalu odkrył, że yy, dostał jakieś super, hipermoce, nie wiadomo do końca dlaczego, że kiedy zapada w sen, może wnikać w sny innych ludzi i yy, wpływać yy, na to, co się dzieje w śnie, zarazem też yy, krzywdząc yy, lub pomagając osobom. Tak, <laughs> okej. No i e, jak się domyślacie, zamierza wykorzystać swoje nowe moce, aby ukarać e, morderców e, siostry. Jak mu to wyjdzie i prawda, czy, czy się to dobrze, czy się to dla niego źle skończy, zobaczymy. E, to mówić jest, tak jak mówiłam, tylko cztery, więc jest to dosyć krótka seria, więc przekonamy się dość szybko. Okej, co e, dalej? E, Wind Breaker. Może nie do końca, ale jest, mi troszeczkę to przypomina Tokyo Revengers z tego względu, że mamy tutaj shonena, w którym nie mamy supermocy, tylko znowu tak bicie się powiedzmy na pięści. Nasz główny bohater no nie jest najlepszy, prawda, w szkole i zawsze marzył być, nie wiem, najlepszym łobuzem, <laughs> że tak powiem, na dzielnicy, czy nawet w kraju, nie wiem, jakie miał aspiracje. W każdym razie trafia do jakiejś szkoły, gdzie wszyscy, prawda, się biją i tak dalej. Jest zadowolony, myśli, że to nie wiadomo co będzie, a tu się nagle okazuje, że w tej szkole tak, jasne, wszyscy się biją, ale wszyscy mieszkańcy kochają tych łobuzów, ponieważ oni ich tam ocalili, czy nadal wręcz bronią przed jakąś zorganizowaną przestępczością. Nie wiem, gdzie jest policja, nie znam, <laughs> prawda, tutaj szczegółów, ale widzę, że mieszkańcy w ramach, prawda, zadośćuczynienia za pobicie złoli, prawda, dokarmiają tych uczniów i tak dalej. Jak tak przeglądam i troszeczkę tam na to zaglądałam, to takie to wygląda na dosyć też nawet na komedię. Poczytam, przekonam się, w każdym razie to też jest, jeśli się nie mylę, na Windbreakerze, natomiast to jest troszeczkę dłuższa seria, ona już ma w tej chwili trzynaście tomów i jeszcze nie jest zakończona. Okej.
Gachi Kuta to jest znowu shonen i on ma w tej chwili osiem tomów, jest to seria kontynuowana. Tutaj mamy taki dodatek. Kreska jest dość specyficzna. Ja przyznam szczerze, że mnie się tak średnio podoba tego typu kreska. Założenia są takie, może nie, że jak w Alicie, ale dość podobne, może to trochę przypominać, ponieważ jest to chłopak, który mieszka w slumsach, na obrzeżach miasta, które jest jakby zwanym niebem. No i na tych obrzeżach miasta, prawda, on tam walczy o życie, a ci, którzy tam mieszkają w tym niebie, wyrzucają czasem nawet dobre przedmioty. Z tego względu on udaje się co noc na wysypiska i zbiera tam różne przedmioty. Różnie się mu to układa, ale chyba się komuś to nie podobało, ponieważ został niesłusznie oskarżony. Zresztą jego rodzice nie żyją, przynajmniej z tego, co tutaj na początku wiadomo, zostali skazani na śmierć i chłopak też zostaje skazany na śmierć w ten sam sposób, czyli zrzuceniem do tak zwanej otchłani. Z tego, co kojarzę, on został oskarżony o morderstwo, którego nie popełnił, no i został zrzucony w dół w otchłań, czyli podobnie jak mamy w Alicie, prawda, górne i dolne miasto, które jest wysypiskiem. No ale on przeżywa ten upadek i stwierdza, że teraz pora na zemstę. Także coś w tym stylu. Manga również dostępna na Yatta Readerze. Ok. Zakazane śledztwa Rona. Aż nazwisko jest straszne. Kamonohashiego. Ok, pewnie coś, jakąś literkę zjadłam, ale trudno. Ok, co tu mamy? Też o, taka pocztóweczka, soft touch. Z tej strony taka. Manga opowiada o yy, genialnym detektywie, który yy, ma jednak taką słabą przypadłość, że nie wiem jak to robi, to pewnie jest jakaś fantastyka. O, tutaj jest fajnie, mało kiedy widzę, żeby we wkładce <laughs> takiej, znaczy na okładce po tej stronie były rysunki. Zobaczmy, czy po drugiej też jest. Też jest. W każdym razie nasz genialny detektyw ma taką brzydką przypadłość, że jego, tak powiem, wszystko rozwiązuje szybko i tak dalej. Natomiast jakoś nie wiem dlaczego, ale umie przekonać tych wszystkich przestępców, chociaż nie robi tego specjalnie, tylko jakoś, nie wiem w jaki sposób, że oni popełniają wszyscy samobójstwa, no więc nie może nikogo aresztować, no i to tak słabo wychodzi. Ze względu na to został pozbawiony prawa do wykonywania swojego zawodu, zamknął się w swoim pokoju, który wygląda jak, prawda, pokój bez klamek w psychiatryku, no i tak sobie mieszka. Natomiast zostają popełnione morderstwa I młody detektyw ma z nimi kłopot, a że słyszał, że gościu jest genialny, no to poprosił go o pomoc. No i on oczywiście przychodzi, żeby mu pomóc, dał się skusić, no ale żeby, prawda, nie wiedzieli, że to jest on, no to się przebiera podobno w jakiś tam <laughs> różny sposób, żeby, prawda, nikt go nie poznał, że to jest on, chyba tu jest jedno z przebrań, jak się domyślam. No i y, jest to bardziej komedia, to nie jest taka, z tego co wiem, manga mocno detektywistyczna, tylko bardziej oparta chyba na takich y, komediowych sytuacji, sytuacjach. Y, w każdym razie autorka jest y, znana y, z innej y, mangi i pewnie wszyscy liczymy, że kiedy się dobrze sprzeda, to wyjdzie <laughs> i tamta manga, czyli Hitman Reborn. Jeśli natomiast chodzi o ten tytuł, to on ma już w tej chwili dwanaście tomów, nie jest zakończony i też jest na Yatta Readerze. Ok. Następna manga to Pochikuro. Pochikuro to jest manga, którą od razu stwierdziłam, że na pewno kupię, bo jest y, zabawna i śmieszna. Jeśli chodzi o Pochikuro, to y, ta manga ma cztery tomy, jest zakończona, też jest na Yatta Readerze. A o czym opowiada? Otóż jest kraina demonów i w tej krainie demonów mieszka sobie właśnie Kuro. Y, I marzy to sobie, jakby to było super zjeść człowieka, bo bodajże ostatni władca jak zjadł człowieka, to właśnie został władcą. No i yy, temu mu się marzy. No i jakimś cudem pojawia się w krainie demonów dziewczyna. No i jak widać, próbuje ją tutaj razem ze swoim jakimś kolegą, kotkiem, dużym kotkiem, yy, ją tutaj, prawda, jakoś przyrządzić. Natomiast dziewczyna się budzi, stwierdza, że yy, źle mnie przygotowywujecie. Oni jej co prawda nie rozumieją, bo mów-, nie mówią w swoich językach, ale domyślają się, o co chodzi, zagania ich do pracy i y, pokazuje, jak się należy, prawda, obtoczyć w panierce, że to tak ma wyglądać, co oni sobie myślą, że źle ją obtoczyli. No a na koniec gotuje im inne rzeczy, a panowie są tak zachwyceni, że to takie dobre, że stwierdzają, że no, w sumie może nie będą jej jeszcze jeść, ona w sumie, prawda, tak świetnie gotuje. No a Kuro to się chyba w sumie prawie że w niej zakochał. Także z tej strony już mu ni-, jej nic nie grozi, natomiast problem jest, bo inne demony na pewno będą ją chciały zjeść. No a kto będzie jemu wtedy gotował, jak ją zjedzą? No, więc tego typu tytuł. Teraz tak, kolejna Alicja, ale nie w Krainie Czarów. <laughs> Alice in Borderland możecie kojarzyć, jeśli oglądaliście, jest seria na Netflixie i on się troszeczkę różni. Yy, zaraz Wam powiem mniej więcej, o co chodzi. Yy, w każdym, tak, w każdym razie tak, ta manga jest zakończona. Ona normalnie wyszła w osiemnastu tomach. Tutaj mamy tomów dziewięć, bo jest to podwójna, yy, prawda, podwójne tomy. I teraz tak.
Jeśli chodzi o treść, to ma główny nasz bohater, no, nie jest jakimś super przykładnym obywatelem. W każdym razie on woli grać, bawić się i tak dalej. No i w któregoś dnia razem ze swoimi kumplami jest na mieście. Chyba tam się dosyć długo szlajali, że tak powiem, i w pewnym momencie wieczorem wybuchają fajerwerki. Jedne są tak mocne, że stracą chłopcy przytomność i kiedy się budzą, to odkrywają, że już nie są w Tokio. I odkrywają, że to miasto się mocno różni. Okazuje się, że to już nie wiadomo, czy to jest alternatywny świat, czy to jest, czy coś się wydarzyło, jakaś katastrofa w Tokio, oni ją przespali, czy, czy są zupełnie gdzieś indziej, czy, czy, czy to Matrix, nie wiadomo. W każdym razie okazuje się, że teraz przed nimi gry. I te gry bywają niestety albo stety dla nas zabójcze i są dość ciekawe. To raz. Dwa, jeżeli postacie nie są w danym momencie w trakcie gry, to też próbują się dowiedzieć, gdzie są i co tu się dzieje. I czasem nadal grozi im z tego tytułu niebezpieczeństwo. Ogólnie po tym, jak oglądałam serial, to stwierdziłam, że ta manga mi się podoba i na pewno ją chcę. Jej bodajże nie ma na Yatta Readerze, tak mi się wydaje, że akurat Alicji nie ma. Nie, nie ma. I także jest tylko w takiej wersji. Także to na pewno polecam, bo to znam. Ok, co dalej? Pan Złol ma dziś wolne. To jest manga, jak widać, cieniutka. Taka typowa, prawda, która powstała, to widać od razu w internecie. Fajnie zrobione, prawda, pan Złol, jak z Face'a albo z jakiegoś Instagrama. W każdym razie pan bardzo lubi pandy i wręcz je uwielbia. I tutaj ma, prawda, opanować świat, walczyć, ale tutaj są słodkie pandy, on ma dzisiaj wolne. I tutaj bardziej obserwujemy te dni, kiedy on ma wolne. Jeśli chodzi o ten tytuł, o, to nie chciałabym Was skłamać, czy on jest na Yatta Readerze, ale chyba nie. I w tej chwili jest pięć tomów i jest to manga jeszcze niezakończona. Jak widać, niestety jest dość cieniutka. Następny tytuł to, no nie będę się tutaj yy, Nie wiem, jak to wymówić. Hiraeth na spotkanie śmierci, może tak. Przepiękna jest kreska przede wszystkim. Już Wam ją tu pokazuję. Przynajmniej mnie się tutaj bardzo podoba. Trochę mi przypomina tą z Magicznego Świata Ran. Naprawdę jest śliczna. Ogólnie opowiada o tym, jak dziewczyna przeżywa załamanie nerwowe, ponieważ zmarła jej przyjaciółka, no i postanawia ze sobą skończyć z tego powodu. No i próbuje wskoczyć pod ciężarówkę, natomiast ratuje ją dwóch nieznajomych. Jeden okazuje się być nieśmiertelnym, a drugi bóstwem, o którym już wszyscy zapomnieli. No i stwierdzają, że wszyscy razem podążą do krainy śmierci. Jak to się skończy? Zobaczymy. Wszyscy poszukują śmierci. Czy wszyscy ją dostaną i czy wszyscy powinni ją dostać? Może nie, prawda? Mam nadzieję, że będzie w miarę optymistyczne zakończenie, przynajmniej dla głównej bohaterki. Jeśli chodzi o tą mangę, ona też jest na Yatta Readerze, jest zakończona i ma tylko trzy tomy. Także taka, no, mi się ta manga spodobała przede wszystkim ze względu na kreskę. Mam nadzieję, że treść mnie też nie zawiedzie. No i na koniec manga, której się... A nie, jeszcze jedna, haha, <laughs> to nie na koniec. Ta manga jest ofoliowana, to ją zostawmy na koniec, ona jest najstraszniejsza. I teraz tak, to jest muzeum seryjne Morderca śmieje się w deszczu. I to jest, to obydwie te mangi to są osiemnaście plus. Więc tak, jeśli chodzi o taki dodatek, raz, że to jest osiemnaście plus, to popatrzę, żeby potem nie było, że tu jest coś, bo tutaj wiem, co się dzieje mniej więcej i można brzydko trafić. Także nie chciałabym, z moim szczęściem to bym mogła brzydko trafić. O, i tutaj drugi kadr. Jeśli chodzi o tą ma- mangę, to ma tylko trzy tomy, jest też na Yatta Readerze. I jeśli chodzi o ten tytuł, to on opowiada o tym, jak są popełniane właśnie morderstwa przez pewnego seryjnego mordercę w bardzo brutalny sposób. Nie będę tutaj do końca opowiadać, ale no naprawdę brzydko. W każdym razie wszystko się rozgrywa między nim a pewnym policjantem, który go ściga. Natomiast w pewnym momencie policjant sobie zdaje sprawę, że zagrożona jest jego rodzina. No i w tym momencie już taka akcja się robi troszeczkę bardziej osobista. Znam ten tytuł i polecam, ale osiemnaście plus. No i drugi, ten już jest zafoliowany, to już jak widać grubsza sprawa, czyli Gannibal.
Jego też sobie pozwolę, będę patrzeć poza kadrem, żeby brzydko nie trafić. No już po okładce widać, prawda, jak się tak przyjrzeć, że no cóż. <laughs> W każdym razie tak, ta manga jest już zakończona, ona ma trzynaście tomów. Nie ma jej na Yattai Readerze i opowiada o policjancie, który sobie przybywa do pewnej wioski, sielskiej, pięknej i w ogóle. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że poprzedni policjant zniknął. Jak się przyjrzycie okładce, no to widać. No i, o, a to jest taki bardziej sielski obrazek. No i on przybywa do takiej ładnej, słodkiej wioski w górach razem z żoną i z córeczką. I yy, tam poprzedni policjant zniknął, ponieważ, no jak wskazuje chociażby tytuł, zaczął oskarżać mieszkańców o akty kanibalizmu. No i czy miał rację? Jak sądzicie? No i jeśli chodzi o kreskę, to chwilka, znajdę coś w miarę, gdzie się nie dzieje nic. Jest taka dosyć mocno naturalistyczna, bardzo ładna jest ta kreska. Okej. W każdym razie y, sytuacja tutaj jest dosyć y, taka na zasadzie opuszczona y, wioska w górach, policjant, y, jego, prawda, rodzina, wokół kanibale. Może nie wszyscy, a może część, y, społeczność się bardzo dobrze zna. No i to jest na pewno taki tytuł, no, którego ja po nocy czytać nie będę, bo się, żebym się potem nie bała iść do toalety, więc no. Także tu są mangi. No a teraz jeszcze czas pooglądać karty festiwalowe. Zobaczmy, jakie mam, jak one wyglądają. O. No i lecimy. To jest, prawda, karta, jeśli zamówiło się co najmniej cztery tytuły z ładną dziewczynką. No i mam niski numer. Wiem, że to nie ma znaczenia i że to jest przypadek, no ale mam osiemdziesiątą siódmą na tysiąc pięćset. Tu mam zakazane śledztwa. osiemdziesiąta piąta. Jakoś mi się wszystkie koło osiemdziesięciu. Windbreaker. osiemdziesiąta trzecia. Co jest? Pochikuro. osiemdziesiąta dziewiąta. Okej. Świetna. Jakie to oczko. A to widzimy, że panda. <laughs> Super. Pan Złol, osiemdziesiąta piąta. Tutaj żabcia. Czyli muzeum, osiemdziesiąta druga. Alicja, osiemdziesiąta szósta. Gachiakuta, osiemdziesiąta druga. No, prawda, widzimy. <laughs> osiemdziesiąta Gannibala. Tutaj osiemdziesiąta piąta, gdy zapada zmrok. No i tutaj, prawda, ostatnia na spotkanie śmierci, osiemdziesiąta czwarta. Wszystkie mam koło osiemdziesięciu. I zobaczmy, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, chyba wszystkie są, jak tak patrzyłam, na tysiąc pięćset. Także nie ma chyba jakiegoś y, tytułu, który by miał więcej. tysiąc pięćset, tysiąc pięćset. Hmm. Czyli mniej więcej uznali, że wszystkie chyba mangi są mniej więcej tak samo będą popularne. No nie wiem, ja bym tam Alicji dała dwa tysiące. Tak wyglądają w każdym razie karty, dodatki i mangi. Dajcie znać, co wy kupiliście na jesiennym festiwalu, czy coś Was skusiło, czy jakiś tytuł Wam się podoba i co sądzicie o nowościach. Dzięki, cześć!